Cześć kochani, witam w kolejnym odcinku. Dzisiejszy odcinek będzie różnił się troszkę od poprzednich, ponieważ dzisiaj nie będzie gotowania. Muszę zmartwić niektórych, może nie. A dzisiejszy odcinek będzie o tym, jak radzić sobie w upalne dni i jakie ja mam na to metody i jakie przemyślenia. I będzie 7 punktów, przygotowałem 7 pozycji. I pierwszym punktem, jaki chcę poruszyć, jest to właśnie hamak, czyli zabieranie hamaka ze sobą. Dla tych wszystkich, którzy leżeli już kiedyś w hamaku, którzy mają hamak, którzy znają hamak, to doskonale o tym wiedzą, że jest to kawałek szmaty zawieszony pomiędzy dwoma drzewami, a przepustowość tego materiału, tego właśnie, z czego są zrobione hamaki, jest na tyle duża, że zapewnia mega, mega komfort podczas upalnych dni. Jeżeli nie macie pod spodem maty albo jakiegoś tam underkilta, to już nawet po 5 minutach możecie poczuć przyjemny powiew chłodnego wiatru od spodu. Pomimo iż gdzieś tam na zewnątrz jest w granicach 30 stopni. Jeżeli gdzieś tam ja jeszcze Wam grzeje od góry słońce, no to możecie sobie oczywiście rozłożyć tarpa. Jeżeli nie, jeżeli jesteście w lesie, jesteście w zacienionym miejscu, to jak najbardziej w zupełności wystarczy sam hamak. I co? Ja jeszcze chwilę poleżę i lecę dalej na szlak i gdzieś w jakimś konkretnie fajnym znowu miejscu nagramy drugi punkt tego filmu. Aha, i dla tych wszystkich, którzy chcieliby mi powiedzieć, że nie wiesza się hamaka na tej wysokości, to ja to wiem, bo wchodziłem tu i wiem, jak jest ciężko wejść na hamak na tej wysokości, szczególnie dla człowieka, który gdzieś tam po zimie nie zostawił paru kilogramów w miejscu, w którym powinny zostać, czyli no nie wiem, no nie zgubiłem ich. Po prostu no, są tak przyległe do mnie te moje kilogramy, że nie chcą się zgubić. Szkoda, bo nieraz gubię rzeczy, a na przykład kilogramów nie umiem. <laughs> Co też jest zastanawiające. Okej, bez żartów, bez śmiechów. Ja lecę dalej na szlak. Aha, jeszcze poleżę sobie chwilę, bo naprawdę kosztowało mnie sporo energii, żeby tu wejść. Może było to bez sensu, ale za to było śmiesznie i fajnie, jak wchodziłem. Wy tego nie widzieliście, ale no uwierzcie mi, było się z czego pośmiać.
Kolejny przystanek i pozycja numer 2. Jak ubrać się w upalne dni? Najważniejszą kwestią, może nie najważniejszą, ale ważną kwestią jest nakrycie głowy. Niekoniecznie takie. Ja akurat dzisiaj założyłem sobie tą czapeczkę, ale nie musi być to czapka z daszkiem. Najlepsza by była coś w rodzaju, oczywiście nie sombrero, ale kapelusza, które chroni gdzieś tam kark i nieważne jak się obrócicie w kierunku słońca, czy idziecie w tą stronę, czy idziecie na południe, na północ, on zawsze gdzieś tam będzie Wam chronił kark, policzki i gdzieś tam twarz przed przegrzaniem. No i kapelusze, jeżeli chodzi o właśnie ochronę głowy, są chyba najlepsze i najbardziej chronią, co też widać po Chinach chociażby i tych ich skośnych takich czapeczkach, nie wiem jak to tam się nazywa, czy wspomniane właśnie wcześniej sombrero meksykańskie, to właśnie jest po to, aby chroniło jak największą powierzchnię waszego ciała, gdy żar leje się prosto z nieba. Ubrania. I tutaj taka ważna kwestia, najlepiej nosić ubrania przewiewne i z naturalnych właśnie materiałów. Najlepsze byłyby lniane koszule. Dobrze też się spisze bawełna. Wełna też, ale chyba tylko w jednym splocie, to się nazywa, o ile dobrze to wypowiem i się nie mylę, to jest Cool Wool. Jest taki splot wełniany, to tylko chyba jedna pozycja jest. I lepiej byłoby mieć oczywiście coś na długi rękaw, coś przewiewnego, coś luźnego przede wszystkim, aby zapewnić Wam gdzieś tam to powietrze, żeby nie przylegało bezpośrednio do ciała. Tak gdy nawet się spocicie, to gdzieś to będzie miało jakąś szansę wymiany powietrza. I oczywiście, co jest ciężkie też, już chyba właśnie wspominałem, że długie spodnie, no i dłuższa koszula lepsza by była, ponieważ bardziej zapobiegnie przegrzaniu się ciała i nastawieniu na promienie UV, ponieważ tak jak wiecie, no, w tych właśnie najbardziej skwarnych dniach przebywanie na słońcu może naprawdę Wam poparzyć skórę, a jeżeli wybieracie się gdzieś, załóżmy, na dwudniowy wypad, bo tak często też się zdarza, dwudniowy, trzydniowy, różnie, to głupio by było poparzyć się pierwszego dnia i cierpieć katorgi do samego końca. Oczywiście ważną też i istotną rzeczą jest ubierać się w lato w jasne ubrania, tak aby to słońce nie miało szansy nagrzewać za mocno tych ubrań.
I to chyba byłoby na tyle, jeżeli chodzi o ubrania. Pięknie, pachnie świerkiem. Niestety szkoda tylu drzew. No i tym przykrym klimatem zawijam się z tej miejscówki. Lecimy dalej. Za mną jest taki niewielki ciek wodny. Bajorko czy coś w tym stylu. Ale nie chcę mi się tam za bardzo zbliżać, ponieważ jest dosyć, dosyć zarośnięte. Ale natchnęło mnie to, żeby nagrać kolejny punkt. A będzie nim woda. Oczywiście będę dzisiaj przy dużo, dużo większym akwenie wodnym na koniec. Ale jednak to miejsce mi się spodobało i tutaj nagramy kolejny punkt. A jest nim picie wody. I picie wody w czasie upałów jest chyba najistotniejszym punktem, jaki chciałem Wam przedstawić. I tu mam takich parę wskazówek, parę przemyśleń odnośnie wody. Po pierwsze, jeżeli idziecie szlakiem, to pijcie małymi łykami i starajcie się nie pić wtedy, kiedy już Wam się mocno chce pić, tylko po prostu co jakiś czas zatrzymywać się i pić małymi łyczkami, tak aby gdzieś cały czas utrzymywać tą stały poziom wody w organizmie, żeby nie dochodziło do takiej sinusoidy, że raz pijecie dużo, raz mało, tylko po prostu ciągle pijcie mniej więcej tyle samo w każdym okresie dnia. Kolejnym punktem odnośnie wody jest to, ile trzeba spożywać. Jeżeli jest naprawdę, naprawdę gorąco, no to minimum 2 litry dziennie, od 2 do 3, 3,5 litrów powinno się spożywać wody. I taka wskazówka, jeżeli dochodzicie gdzieś do źródła wody, czyli nie wiem, załóżmy, macie ze sobą filtr, bądź już jest to woda zdatna do picia, to <clears throat> starajcie się pić na umór. Może picie na umór to nie jest takie ładne określenie tego, ja wolę używać określenia picie na zapas. Jeżeli zbliżacie się do źródła, to pijcie jak najwięcej dacie radę, no nie tak, że zaraz pękniecie, ale po prostu napijcie się naprawdę na zapas, czyli pijecie więcej niż potrzebujecie, tak aby to, co już zabierzecie, czyli uzupełniacie sobie swoje bukłaki, swoje butelki, swoje menażki, w zależności, jeżeli już dalej nie będzie przez jakiś czas nic, to zawsze bierzcie na rezerwę. Zawsze pijcie więcej niż chcecie wypić, ponieważ okoliczności są różne, może wam się coś, nie wiem, możecie złamać nogę, możecie gdzieś się zgubić w lesie. Naprawdę, naprawdę możliwości, w których coś się może spieprzyć, jest wiele, a ta rezerwa wody jest potrzebna i ważna. I taka wskazówka, może niekoniecznie, nie zawsze musicie ją stosować, natomiast fajnie jest, to jest fajnie się sprawdza, jeżeli macie niewielką ilość wody. Jeżeli macie małą ilość wody, a wiecie, że jeszcze jakiś tam czas musicie na niej funkcjonować i to nie jest dużo, to fajną metodą jest dodanie sobie do wody załóżmy jakiś ziół, czyli fajnie jak znajdziecie miętę, fajnie jakbyście, nie wiem, jakieś listki znaleźli. Jeżeli znajdziecie jakiekolwiek owoce jadalne, to starajcie się je rozgnieść. Oczywiście z liśćmi jest podobnie, że gdzieś tam próbujecie to jakoś pociąć, czy w ręku chociaż zmiażdżyć i wrzucacie sobie do wody. Wtedy organizm, gdy już dostarczycie mu coś, co nie jest czystą wodą, traktuje to tak jakby połowicznie pomiędzy wodą a jedzeniem. I on zaczyna to trawić. I zużywalność wody przez organizm jest wtedy dużo, dużo mniejsza. On dłużej utrzymuje tą wodę w organizmie, a jeżeli dostarczycie ją w podstawowej wersji, czyli H2O, to on po prostu w miarę szybko już ją wydali, czy z potem, czy z czymś innym. I to, myślę, jest takim kluczowym elementem, ponieważ woda w naszym organizmie jest naprawdę ważna. O czym wiedzą chyba te bobry, zaraz Wam pokażę, tutaj jest pełno pociachanych drzew przez bobry. Budowały tutaj sobie żeremie. Nie chce mi się naprawdę, nie chce mi się tam włazić przez te krzaki, ale z chęcią bym zobaczył, co tam się dzieje, ale może też z drugiej strony nie chcę też wystraszać tych zwierząt, może tu gdzieś jest ich jakieś tam legowisko, siedlisko czy dom. Nie chcę ingerować w to, tu już wystarczająco fajnie dużo widać, puszczę jakieś przebitki z tego miejsca. I to by było chyba na tyle, jeżeli chodzi o wodę. Lecimy dalej. Kolejny przystanek, kolejny punkt. Czas w lesie. Jeżeli idziecie po lesie, nie wiem, i tu tak może bardziej kieruję te słowa do tych, którzy wybierają się na 2-3-dniowe wyprawy też, chociaż na jednodniowej też jest to istotne, to żeby od godziny 11 do 14 nie starać się zapauzować swoją wyprawę, nie chodzić, rozłożyć hamak, o którym wcześniej wspomniałem, poleżeć, naładować akumulatory, zregenerować się, nawodnić, ponieważ wtedy słońce jest najmocniejsze, najbardziej szkodliwe. A jeżeli idziecie właśnie kilka dni, to warto, myślę, jest wstać po prostu wcześniej rano i już gdzieś od 7 godziny, załóżmy, od 7 już ruszyć na szlak i iść do tej 11. Później macie te 3-4 godziny nawet na to, aby się zregenerować, przespać. To będzie dla Was dużo, dużo wygodniejsze.
I dużo mniej energii stracicie zarazem podczas swojej wędrówki, a domyślam się, że wędrówki właśnie w czasie, w którym słońce, w którym temperatura jest powyżej 30 stopni, no to są naprawdę, naprawdę ciężkie. A to daje Wam tą możliwość, że ten najgorszy skwar przeczekacie i ruszycie na szlak już odpoczęci. Kurczę mać. Poziomki znalazłem. Dobra. Kończę nagrywanie, lecę po poziomy. Mam nadzieję, że ten punkt również Wam się spodobał. I tu odnoszę się do punktu z jeszcze nie do końca dojrzałem, z wodą. I taką poziomkę wystarczyłoby zgnieść w rękach i wrzucić do wody. Dzięki temu ona nabierze trochę witamin i dłużej zostanie z Wami w organizmie. Jak radzić sobie w przypadkach, w których ktoś przy Was dostanie udaru? Udar często, bardzo często objawia się tym, że osoba, która go dostaje, jest osłabiona, ma zawroty głowy, bóle głowy mocne i może stracić przytomność. W takich przypadkach należy osobę najlepiej byłoby podnieść jej lekko nogi do góry, układając je na, nie wiem, na jakimś podwyższeniu, na plecaku. Mówiłem tu oczywiście o sytuacjach, w których jesteście w lesie. Jeżeli zdarzy się to gdzieś w mieście, no to na czymkolwiek, aby troszkę podnieść nogi, albo krew lepiej dopływała. Drugi element pomocy jest to chłodzenie osoby. W przypadku, w którym jesteście w domu, no to wentylator, wiadomo. Jeżeli jesteście gdzieś na świeżym powietrzu, no to okłady z koszulki, nie wiem, czegokolwiek, cokolwiek namaczacie wodą i przykładacie osobie, która jest nieprzytomna. Okłady należy przykładać w okolicach czoła, oczywiście głowy, chłodzić głowę, szyję i pachy. To są miejsca, w których krew najbardziej może pomóc. Możecie najbardziej schłodzić krew osobie, która jest nieprzytomna. Dla osoby, która już odzyskała przytomność, bądź tej, która jej nie straciła, ale ma wyraźne oznaki właśnie przegrzania, należy uzupełnić elektrolity. Najlepsze byłoby podanie roztworu z litorsanem bądź osalitem. Chyba dobrze to powiedziałem, nie pamiętam. Jeżeli i raczej tu właśnie dla tych jest skierowana ta informacja, jeżeli nie macie do tego dostępu, a mało kto to ma przy sobie, ale warto to też mieć w swojej apteczce, jeżeli wybieracie się do lasu w upalne dni, to fajnie mieć właśnie coś takiego, takie kapsułki. No, szybko się rozpuszcza i jest fajne do picia nawet.
Natomiast jeżeli tego nie macie, przygotowujecie roztwór z solą. Jest to jedna łyżeczka soli na 1 litr wody, przy czym nie podajecie tej osobie, nie podajecie jej w dużych łykach. Ona musi pić to powoli, w małych łykach, ponieważ przy odwodnieniu bądź skrajnym odwodnieniu, bądź odwodnieniu, jeżeli osoba się napije dużą, dużą ilość wody, może ją wydalić, zwymiotować, a to doprowadzi jeszcze do pogłębienia się stanu odwodnienia i może pogorszyć jeszcze sytuację, w której się znajduje. Jest to taka dosyć istotna kwestia, ponieważ często może uratować życie, a nawet uratować z opresji też was, ponieważ sami możecie czuć się w niektórych przypadkach właśnie już mieć początek odwodnienia bądź udaru słonecznego i to jest, myślę, najważniejsze, aby iść do lasu nie tylko po to, żeby iść, ale też żeby wrócić bezpiecznie z niego. To jest chyba największą kwestią, ponieważ dla nas wszystkich, tych, którzy chodzą po lesie, powrót na tarczy jest słabym wyjściem, naprawdę słabym wyjściem. Każdy chciałby być Rambo, każdy chciałby być, może nie każdy <laughs> chciałby być Rambo tak dokładnie, ale każdy z nas, tych właśnie ludzi, którzy chodzą po lesie, wielką ujmą byłoby dla nich, gdyby w którymś momencie z powodu ich zaniedbania bądź ich winy musiała ich holować karetka bądź GOPR albo TOPR z miejsca ich obozowania, bo z ich głupoty bądź zaniedbania czy jakichś innych kwestii musieli wrócić do domu właśnie w ten sposób. No to jest naprawdę raz, że traumatyczne, dwa, że dla osoby, która chodzi po lesie, może być sporą nauczką, której nie chciałby się nauczyć na własnej skórze. Tak teraz widzę, że chyba krzywo kadr ustawiłem, sorry. No ale postanowiłem sobie, że nie będę tutaj zbytnio poprawiał, nie będę dublował swoich kwestii, nie chciało mi się, to jest taki szybki wypad, szybka wędrówka, więc nie chce mi się tego dublować. Ewentualnie coś tam poskracam, bo nieraz na niektóre rzeczy zbyt mocno się rozgaduję i zbyt bardzo odbiegam od tematu, a taka właśnie forma tego, w którym przez chwilę już zapominacie, o czym mówiłem na początku, nie jest chyba jakaś spójna i dobra. A takie dygresje u mnie się bardzo, bardzo często zdarzają i naprawdę mogę od założonego planu odbiec naprawdę z tematem bardzo, bardzo daleko. Ale okej.
A omówimy teraz przedostatni punkt i chyba najbliższy temu kanałowi, ponieważ omówimy jedzenie. Co jeść w trakcie upałów. A w trakcie upałów powinno się moim zdaniem jeść coś lekkostrawnego, czyli wszelkiego rodzaju sałatki, chłodniki, zupy i dania, które naprawdę nie zawierają ogromu tłuszczu, czyli golonka nie jest dobrym pomysłem na lato. A i gularze też sobie na razie odstawimy, nie będziemy gotować gularze, zostawimy je na te zimowe wypady. Teraz mam nadzieję będziemy przygotowywać coś takiego fajnego, coś na lato, coś, żeby Wam zaprezentować, bo i po to powstał też ten kanał, aby prezentować Wam dania, które z chęcią będziecie chcieli przygotowywać sami, bądź gdzieś tam się dzielić nimi nawet z przyjaciółmi. Mam nadzieję, że tak to działa. Aha, czemu mówiłem? A, co jeść? Dobrym pomysłem jest też jedzenie ostrych rzeczy. Jak z całą pewnością wiecie, w krajach, gdzie temperatura jest dużo, dużo wyższa, czyli Meksyk, Indie, Chiny nawet, tam je się bardzo dużo ostrego, a to pomaga nam radzić sobie z upałami przez właśnie kapsaicynę, która jest naturalnym składnikiem występującym w papryczkach chili wszelkiego rodzaju. Podnosi temperaturę ciała, dzięki temu my się pocimy i szybciej chłodzimy swój organizm. Coś tam się dzieje na dole. Jakieś zwierzątko tam sobie harcuje. Szkoda, że... Dobra, dogram tylko ten punkt i może tam pójdę. Znaczy, może nie będę schodził na dół, bo nie chcę straszyć zwierząt, ale gdzieś tam spróbuję zaobserwować je stąd. Aha, wspomniałem o lekkostrawnych rzeczach, wspomniałem o pikantnych i jeszcze tylko nie wspomniałem o tym, że na razie zawiesimy na kanale gotowanie na ogniu. Chyba że muflony. Kurde, pokażę wam muflony. Czułem, że tam coś się dzieje.
Kurde, fajnie wychodzić sobie do lasu i jak jesteście sami, ja wiem, że cały czas gadam i mimo wszystko te zwierzęta nie powinny tutaj podchodzić, bo mnie powinny słyszeć. Ale fajnie, szczególnie fajnie jak się wychodzi samemu, ponieważ jak wychodzicie w grupie, tam dwie osoby już wystarczą, dwie, trzy osoby jak już wychodzą, to wystarczą do tego, aby płoszyć zwierzęta na bieżąco. A jeżeli jesteście sami w lesie, wychodzicie sami, to przez chwilę, jak jesteście już tak naprawdę, już coś tam porobiliście, porąbaliście, nie wiem, pocięliście, bo różne odgłosy się wydaje i macie taką chwilę pauzy, w której coś tam siedzicie i nic nie robicie, wtedy wtapiacie się w las. I w tej chwili właśnie, gdy się wtopicie już w ten las, stajecie się niesłyszalni dla tych zwierząt niejednokrotnie. Nie mówię, że zawsze, ale często. I można naprawdę ustrzelić coś niesamowitego, tak jak ja teraz, to właśnie to nagranie. No dosłownie były tutaj, nie wiem, 20 metrów ode mnie. Coś pięknego, naprawdę. Dobra, mam nadzieję, że przedostatni punkt został doszczętnie wykorzystany, omówiony, ponieważ nie chce mi się tego powtarzać. I co? Lecę dalej. Jest już bardzo blisko zachodu. Ja Wam pragnę bardzo, ale to bardzo serdecznie podziękować za to, że jesteście na tym kanale, za to, że go wspieracie, za to, że dajecie mi motywację do kolejnego nagrywania. No, tak jak teraz dzisiaj rozmawiałem z odbiorcami na Instagramie, zrobię ankietę, ale to o tym dowiecie się już, podejrzewam, za jakiś czas, gdzieś tam na moich social mediach. Pragnę podkreślić, że warto by było wziąć w tym udział, bo jest to fajny projekt, w którym każdy z Was ma prawo do głosu i możecie zagłosować na tym, co będzie gotowane, a bardziej z czego będzie gotowane. Nie co, ale z czego. Ale o tym dowiecie się za chwilę. Ja już w tym momencie powoli będę kończył ten odcinek, ponieważ zrobię jeszcze tylko fotkę, którą puszczę na końcu z zachodu, a teraz ostatni punkt tej wyprawy, czyli jeżeli jesteście w miejskiej dżungli, jest Wam naprawdę, ale to naprawdę gorąco, idźcie do lasu. Nic prostszego. Wystarczy iść do lasu. Las ma swoją naturalną barierę przed upałem. Tam jest naprawdę chłodniej. Oczywiście pamiętajcie o nierozpalaniu ognia, ponieważ chronicie się przed ciepłem.
no to znaczy, że nie musicie rozpalać ognia, bo ogień to ciepło. Jeżeli musicie, zjedzcie sobie sałateczkę, zjedzcie sobie cokolwiek innego, ale jeżeli nie musicie, nie rozpalajcie, pamiętajcie o bezpieczeństwie, ponieważ w upalne dni naprawdę bardzo łatwo coś podpalić. Dobra, dzięki, że byliście do końca. Do następnego. Cześć!